Wiedz, że życie uroku nabiera, gdy zaangażować się w jego sprawy człowiek nie lęka zanadto. Gdy wbrew temu, co wokół, on swą ścieżką podąża, która dziwną w oczach wielu się wydawać może. Bo nie każdy potrafi twarzą w twarz z samotnością się zmierzyć. Lecz szczęśliwym ten, co za wszelką cenę na byle jakie towarzystwo jej zamienić nie chce. Miewam czasem pragnienia, by początek bez zmrużenia oka móc już końcem nazwać. Choćby raz tak zacząć, by mieć pewność, że się uda, że mnie nuda i wiatr nie zatrzyma w drodze, że po drodze mijane, choćby były jak kwiaty, nie zamącą pewności, że to tylko droga. Gdzie nie widać Boga, tam się kwiaty celem naszych zmagań stają. Miewam czasem pragnienia, aby wprost ze wzruszenia dom na skale postawić. Tak się w życiu ustawić, że nie zburzą potoki ścian, co słodycz chowają, i realne się zdają naiwności owoce. Nie przetrwają winnice, jeśli w krzewów donice wsadzisz zwykłą latorośl. Miewam czasem pragnienia, aby w sobie spełnienia nigdy więcej nie szukać. Już nie pukać niemądrze do drzwi, którem zamykał, gdy mnie ojciec mój pytał, kiedy siebie opuszczę. Szczęście tam się nie ziści, gdzie o sobie się myśli więcej niźli o innych. Miewam czasem pragnienia, aby moje życzenia życie ściągnęły z nieba. Tam się życie narodzi, gdzie się człowiek pogodzi z tym, że umrzeć mu trzeba.
Przyszła. Przez boleść wieczoru przedarła się sprytnie, by ulgą namaścić zanadrza. Jak żona przemiła pieściła najczulej, szeptała do ucha namiętnie, że w niej me spełnienie, dopóki mnie inna nie przyjmie. Śmieszna i bez sensu, bez ramion i piersi, i twarz cała skryta przed nocą, a owoc realny, choć pusty, bez smaku, bo z gwałtem rwanego nasienia. Ulżyło, cel spełniony. Choć łatwy, to wiernie powraca, by ciało otulić jak kołdrą nad ranem. Jej syn, mój syn, tak spokojny. Zerkam w stronę świtu, życia poszukuję. Spokoju za cel mieć już nie chcę.
Jak mąż najwierniejszy bezlitośnie szepczę. Droga panno X, czas odejść. Młodość ma swe prawa, powiadają ludzie, czasem zbyt pochopne wnioski wyciągając. Bowiem jej uroda i niepowtarzalność kryją się nie w troski wszelkiej pozbawieniu, lecz w zdolności szczególnej do czynienia miłości celem swego życia. A ta troskliwości siostrą jest najbliższą. Obie z prawdy zrodzone, matki wolności i dobra. A prawdy odkrycie to droga do szczęścia lub wyrzutu sumienia, który zagłuszony szczęścia nie przyniesie. Czy zatem warto prawdy poszukiwać? Rzecz jasna. Bez niej nic nie ma sensu. A i młodość nie byłaby niczym więcej, jak tylko preludium do smutnego finału. Nie znam świata prostego, jasnego jak słońce, bez kantów, na których promienie kierunek zmieniają. Rozproszyła się prostota i oczywistość. I chce ten, kto nie chce, a mówi, kto milczy.
Jest sól ziemi i sól wokół, i światłość na oświecenie już nie tylko pogan. Ciemność jej nie przyćmiewa, choć mrok ziemię ogarnął i ciszy na ulicach od dawna nie słychać. Tak, tak, nie, nie. A kto powie nie wiem? I w co się zamienia nieznanego poznanie, gdy czar tajemnicy umyka? Zawahał się słowik o wczesnym poranku, nie wiedząc, czy czas już by śpiewać. Niech zakwita, co do kwiatu podobne, niech zachwyca, co podziwu godne. Niech się budzi, co po nocy zaspane. Niech czeka wszystko, co oczekiwane. Niech nie smuci, co radosnym bywa. Niech nie brudzi, co oczyszcza, obmywa. Niechaj pięknym, co piękne będzie. Niechaj miłość zawsze i wszędzie. Niechaj jest piękna, kwitnąca, między usty gorące się tląca, w dłonie czułe i mokre wtulona, czysta, piękna i nieskończona. Podejść chciał bliżej ten, co chodzić nie umiał, a pragnął być blisko. Ślisko. Westchnął ciężko, odnalazłszy ziemię tuż przy swoim ciele.
Upadł razy wiele. Smak bez owocu, owoc bez drzewa, drzewo bez ziemi, którą trzeba orać. Pługiem droższym niż czas przepędzony na niczym. Głupim ten, kto na smak ów tak bez pługa liczy. Pędząc czas na niczym, nie można być blisko. Gdy chodzić nie umiesz, to zawsze jest ślisko.